Zapiekanka, zapieksy, polishpizza. Siemanko, jestem Marcin Pałasz, a to jest mój lokal Pałaszowanie. Pochodzę z Trójmiasta, z nadmorza. Za dzieciaka robiło się praktycznie wszystko, gdzie wkręciła ciebie rodzina. Sprzedawałem lody na wydmach, robiliśmy kanapki. Tutaj na Placu Zbawiciela mamy bardzo dużo gości z zagranicy, którzy zapiekankę mogą tak naprawdę zjeść tylko w Polsce, bo na zachodzie nie ma takiego produktu. Na zachodzie? No wszędzie, nigdzie nie ma. <laughs> Klasyczny polski fastfood, możesz tam położyć praktycznie wszystko. Ale bułka i ser zawsze są podstawową rzeczą, które muszą być idealne. Mięsny Marcin to jest opcja na bogato dla najbardziej głodnych. Kiełbasa, szynka, ogóreczek, cebulka czerwona, ser, który się pięknie topi. Jeżeli jesteś bardzo głodny, wracasz z imprezy albo na nią się udajesz, na pewno się nie zawiedziesz. No, noc sprzyja takim sytuacjom. Zapieksy? Postaw na stół Pepsi. Możesz przyjść z własnym produktem, też tobie zrobię, dlatego że mięsny Marcin kocha zapiekanki. <laughs> Nie wiedziałem, co chcę powiedzieć.